Analiza pola sił. Analiza pola sił zakłada, że na problem, który mamy do rozwiązania, działają siły, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Moment, w którym jesteśmy teraz, to stan równowagi i aby go naruszyć, musimy podziałać na którąś z sił. W metodzie tej osoba coachowana na górze kartki formatu A cztery po środku umieszcza problem, jaki ma do rozwiązania, a na dole rozwiązanie. Następnie linią prostą od nazwy problemu aż do rozwiązania dzieli kartkę na pół. Po lewej stronie kartki nad strzałkami skierowanymi w prawo wypisuje siły sprzyjające w osiągnięciu celu. Po prawej nad strzałkami skierowanymi w lewo siły ograniczające osiągnięcie celu. Następnie coach zadaje pytania do poszczególnych sił, jak można je zmniejszyć lub zintensyfikować i co stanie się w określonych sytuacjach. Osoba coachowana przy rozwiązywaniu problemów może dodawać również nowe siły pożądane lub eliminować siły ograniczające. Ćwiczenie to pozwala na przeprowadzenie symulacji następstw różnych scenariuszy i wyboru tych, które najbardziej będą odpowiadały rozmówcy. Bank pytań coachingowych do analizy pola sił. O czym chciałbyś porozmawiać? Jaki jest stan pożądany dla tej sprawy? Co ma pozytywny wpływ na osiągnięcie tego celu? Jakie są przeszkody w jego osiągnięciu? Co można zrobić, aby zintensyfikować siły pozytywne? Czy można dodać nowe siły pozytywne? Jak zmniejszyć działanie sił blokujących? Czy przez odpowiednie działanie można wykluczyć niektóre siły blokujące?